Spalili.
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę.
Twoja babcia to osioł. Ej,
Dobra, ale dobra, to nie boli,
Dobra, ale
Dobra, przywitajcie się.
czekajcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, jestem
No dzień dobry, dzień dobry.
Dawid.
Przemek i mam na imię.
Jestem Przemek
Jestem Pac-Man.
Nie wyszło.
i mam na imię.
Jestem Mateusz, a mój nick to MatrixFG.
Jestem Mateusz, a mój nick to MatrixFG.
Hehehe. <laughs>
Bardzo odkrywczy.
A ja jestem Amortis.
Bardzo odkrywczy.
A ja jestem Amortis. Naprawdę to nie, ale...
Ej, no nie wiem, trzeba to wykminić, nie?
Ale to trzeba.
Dawajcie szybko. Rozkminiamy szybko.
I ty naprawdę włączyłeś nagrywanie?
No.
Dobra, no i jest to gildia.
Ej, może się wymienimy grzybnią za skórę.
Grzybnią za skórę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, stój.
Jest tu gildia i wiecie, no, żyjemy w niej.
Stój tu. Powiedz, no pokaż twarz.
Co?
Powiedz cześć, jestem Szałciał.
Cześć, jestem Szauciau.
Ej, ja chcę się przywitać!
Lol.
Gdzie jesteście?
Tu.
Chcę się przywitać.
Właśnie nas ominąłeś.
Kreper.
Dobra, ja mam lepszą negację, tylko że ona będzie...
No, siema. O.
Tylko raz będzie działała. Tylko w jedną stronę.
Wow, nie bij mnie.
Patrzcie. W ogóle design polega na tym, już wam tu przedstawiam na holu. Chodźcie.
Kna.
Taka super rozkmina.
Ej,
Stawiamy detektor rails na tym minecart. No.
Cicho, bo my teraz poradnik nagrywamy, idź stąd.
przepraszam.
No. Nikt nie może ruszać tego.
<laughs>
I to się tak robi, że...
Sam poruszył.
Mój wagonik. Bartek? Kto mój ma wagonik?
Bartek ma.
Wcale nie ja.
Masz wagonik, widziałem.
O, dobra.
No czekaj, bo ja z ładnej perspektywy.
Zmienili wagonik.
O, właśnie tak musi być!
To ma być ładna perspektywa, cicho.
Zmieniliście wagonik.
I teraz sobie postaw tu wagonik. Postaw, postaw. Postaw wagonik.
Wagonik uciekł.
Kurde.
Dawaj wagonik!
No ja nie mam!
Nie masz?
Szałciał, dawaj wagonik.
Też ja nie mam.
Ja też nie mam.
Dobra. Nie, negacja będzie polegała na tym, że
Boże, co?
tu będzie stał ten
Ulu.
i
Będzie jechał?
tu będzie piston
Będzie jego...
I tu będzie piston.
i będzie dawał nadajnik, a jak się włączy tak jakby o to,
Nadajnik, a jak się włączy...
Ale ty łeb jesteś i co to da?
czekajcie, zaraz czekaj, już ci pokazuję.
Będziemy się w tym kąpać?
Już ci pokazuję.
No.
Będziemy się w tym kąpać. Ty się będziesz zawię kąpał za chwilę. Idę przygotować
Rozkmina bez... Jestem hardcorem, patrzcie.
Spoko.
I patrzcie. Weź się suń. Jak to będzie...
Suń się.
No suń się.
No ja...
Suń się.
Suń się.
Najlepsze miejsce będzie.
Się.
Dobra, dawaj.
Suń się.
Ej, czekaj, ja już Ej, nie zrywaj całej
I poczekaj.
Ej, czekaj, ja już I poczekaj.
grzybni, tylko żeby zostało tam
Całej grzyb.
Ja mam
trochę.
I tu
Wiem,
stakie.
będzie...
głupi nie jestem.
Patrz, tu
I tu będzie,
Wiem, głupi nie jestem.
będzie dziura z lawą.
patrz, tu będzie dziura z lawą.
I o to chodzi, że jak ktoś będzie sobie...
I o to chodzi, że jak ktoś będzie sobie...
Ale na pewno nie jesteś?
Nie jestem, już to robiłem dzisiaj.
No!
Nie jestem już dzisiaj.
No!
Włączaj super system.
Dupę.
Sorry.
Jezu, nie ruszaj tego.
Jezu, ty dupo ludzie.
I patrzcie, cały system polega na tym, że piston się tu buguje, tak?
Ej, ile potrzeba staków diaksów na...
Nie, o to chodzi, że jak ktoś...
Nie, o to chodzi, że jak ktoś...
Jak raz ktoś przebiegnie, to już się otworzy i nigdy się nie...
Ej, pyknęło mnie.
Dobra, ej, kto...
No, zamknęło.